Uliczna Ewangelia. Zamki na piasku.
Jestem idolem, tłum wyje moje imię w amoku. Gdzie się nie zjawię, tam szum i lęk w każdym kroku. W porannej prasie moja twarz, codzienny teatr kłamstw. Z możnymi tego świata gram o tron, nie ogarść szans. Wielkie stawki na stole, krew i pot na banknotach. Ty patrzysz na mnie z dołu, tonąc w swoich tęsknotach. Ale to tylko maska, pod nią pustka i chłód. Buduję imperium, choć w sercu czuję głód. Zamki na piasku, ty w szkle pełno trucizny. Witaj poranna zmiano, leczymy stare blizny. To życie twe, to życie twe puste i złudne. Stawiasz wysokie mury, a fundamenty brudne. Idę ulicą, uśmiech mam jak ostrze noża. W kieszeni bomba, zaraz zapłonie ta zorza. Skondensowana śmierć, tykający w piersi zegar. Znam datę i godzinę, kiedy świat wpadnie w regał. Policja wszystkich krajów zna mój każdy ruch i cień. Jestem koszmarem, który nawiedza twój dzień. Zacznij się bać, bo nadchodzi wielka trwoga. To moja ścieżka, moja własna, kręta droga. Zamki na piasku, gdy w szkle pełno trucizny. Witaj poranna zmiano, leczymy stare blizny. To życie twe, to życie twe puste i złudne. Stawiasz wysokie mury, a fundamenty brudne. Taśma się kręci, stoisz przy niej jak automat. Jesteś tylko pionkiem, to twój życiowy dogmat. Kółko w maszynie, trybik, co się zaraz zetrze. Żyjesz w chmurach, gdzie brakuje ci powietrza. Na wieżach zamków nie chcesz wiedzieć, dokąd gnasz. Zasłaniasz oczy, choć przed sobą przepaść masz. To koniec gry, piasek ucieka między palcami. Zostajesz sam ze swoimi kłamstwami i snami. To życie twe,
Uliczna prawda,
zamki na piasku
znikają w mroku.